Dzień dobry, Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska i to jest moje kolejne słowo po niedzieli w wersji video, bo tak postanowiłam nagrywać jakiś czas temu i myślę, że ma to więcej sensu, bo dzisiaj więcej ludzi woli sobie posłuchać niż przeczytać. A taką mamy rzeczywistość. Proszę Państwa, dzisiaj temat, myślę, taki dosyć ciekawy, aczkolwiek nie wiem, może dopiero okaże się ciekawy, szczególnie dla mieszkańców Białegostoku, bo o ile Warszawa jest zalana od nocy do chwili obecnej, kiedy to nagrywam, to Białystok nie. Tutaj ledwie pokropiło, to znaczy trochę popadało, no ale nie mieliśmy tutaj wielkich tragedii, co nie znaczy, że ich w ogóle nie było, bo Białystok pływał i to kilka razy. Tutaj też ruch odbywał się płynnie i to bardzo płynnie. Samochody grzęzły w wodzie, były takie miejsca, gdzie po prostu w ogóle nawet nie dało się, już nie mówiąc, że przejechać, ale przejść się również nie dało. Ludzie też pływali pontonami, kajakami, czym się dało, bo to była jedyna możliwość, żeby się przeprawić na przykład przez ulicę albo przez jakiś inny trakt. Ja jestem dzisiaj na osiedlu Dojlidy, przy Stawach Dojlidzkich i to jest, proszę Państwa, dobre miejsce do tego, żeby o tym kilka słów powiedzieć, bo sytuacja wygląda tak, że my w ogóle przez ostatnie lata przestaliśmy dbać o nasze środowisko naturalne, zwłaszcza w dużych miastach. I dlatego później mamy takie kataklizmy, które widać w Warszawie, ale także w większości miast tak naprawdę w Polsce, bo nie tylko Białystok pływał, ale pływała również Łomża, Augustów, Hajnówka. Tutaj w województwie podlaskim i szereg jeszcze wielu innych miast. Dlaczego tak się dzieje? No oczywiście są jakby anomalie pogodowe, to się zdarza. Zawsze o każdej porze roku, może nie każdego roku, ale prawie każdego roku. Jak nie tutaj, to gdzieś w innym regionie. Takie anomalie się zdarzają, ale one też się zdarzają z powodu działalności człowieka, a w zasadzie braku pomyślunku władz lokalnych, bo zniszczyliśmy sobie na przykład takie miejsca jak to. To jest staw oczywiście, w którym też można łowić ryby, ale to jest również zbiornik retencyjny. W Białymstoku brakuje zbiorników retencyjnych. Co prawda powstały one tam w ostatnich latach tutaj w moim mieście, ale to jest jeszcze zdecydowanie za mało. To, czego na pewno jest za mało, za mało jest zieleni. W miastach zabetonowaliśmy sobie wszelkie przestrzenie możliwe. Ja nie mówię tylko o budowie ulic i chodników, ale pozwoliliśmy przede wszystkim na budowę dużych bloków wielorodzinnych, które mają wybetonowane, tudzież wyłożone kostką brukową parkingi, jakieś drogi dojazdowe itd., itd. To bardzo często były wcześniej jakieś tereny zielone, nawet niewielkie, ale na których rosły drzewa. Zresztą, proszę Państwa, przy każdej inwestycji, jakakolwiek by ona nie była, czy to drogowa, czy to chodnik, ścieżka rowerowa, cokolwiek, czy również jakaś budowa bloku, obojętnie, pierwsze co ginie, to giną drzewa. Przede wszystkim giną drzewa liściaste. Ja wiem, że nie wszystkie są ładne i nie wszystkie pięknie równo rosną, ale one mają akurat drzewa liściaste kluczowe znaczenie dla środowiska i dla zachowania jakiegoś, czy jakiejś powiedzmy normalnej sytuacji w miastach. Bo drzewo liściaste, proszę Państwa, myślę, że tutaj nie będę odkrywcza, ale być może ktoś jest, kto nie wie o tym, Jest bardzo potrzebne w miastach. Jakiekolwiek by ono nie było, aby to było liściaste. Znaczy, są też gatunki bardziej, że tak powiem, przyjazne, ale generalnie drzewo liściaste jest bardzo potrzebne w miastach. Dlaczego? Dlatego, że drzewo pochłania, oprócz tego, że dwutlenek węgla, pochłania pył, pochłania różne opiłki samochodowe, pochłania również hałas, to również pochłania bardzo dużą ilość wody, która jest wodą opadową, czyli te wszystkie deszcze, nie deszcze, inne różne historie. To drzewo po prostu wchłania i później oddaje nam z przyjemną wilgocią. Ja miałam dokładnie wczoraj okazję pojechać sobie do Białowieży, do Puszczy Białowieskiej. W zasadzie nie chodziłam tam po puszczy, ale byłam w Białowieży. To Państwo być może widzieli filmik, gdzie pokazywałam, w jakim domku było biuro poselskie Klaudii Jachiry i Urszuli Zielińskiej, ale chodzi o to, że jak się jedzie tą szosą do Białowieży, to tam się jedzie takim tunelem drzew. I autentycznie patrzyliśmy tutaj z moim operatorem na temperaturę, jaka była w samochodzie. I proszę Państwa, jak się jedzie tym tunelem drzew, to jest nawet 10 prawie stopni różnicy z tym, co jak już się wyjedzie do miasta, w którym po prostu właśnie są te wybetonowane, wykostkowane przestrzenie. To daje drzewo, bo tam są głównie drzewa liściaste, tak jak się jedzie właśnie do Białowieży, tam są głównie drzewa liściaste. Białystok stracił tysiące, dziesiątki tysięcy drzew w ostatnich latach, ale tych drzew dziesiątki tysięcy, setki tysięcy, miliony w zasadzie w skali całego kraju Polska straciła w ostatnich latach. Właśnie na rzecz czego? Na rzecz betonu i asfaltu głównie, bloków wielorodzinnych. Ja nie mówię, bo ludzie oczywiście muszą mieć gdzie mieszkać. Ja nie protestuję przeciwko temu, żeby nie budować zabudowy wielorodzinnej czy tych bloków. Nie, to wszystko jest potrzebne, tak samo jak droga, chodnik, ścieżka rowerowa i wiele innych rzeczy. To wszystko jest potrzebne, ale proszę Państwa, myśmy w ogóle zgubili sens budowania tego wszystkiego. Ja powiem, że mieszkam na osiedlu Białostoczek w Białymstoku. To jest jedno z niewielu osiedli, a być może już w tej chwili nawet jedyne, które było projektowane, znaczy to na pewno osiedle było projektowane w taki sposób, żeby od razu była tam zaprojektowana zieleń. I dzisiaj to jest najbardziej zielone osiedle w całym mieście. Ale dlatego, że przy projekcie właśnie stawiania, bo to jest głównie tam składa się z bloków wielorodzinnych, mniejszych czy większych, są też ulice, gdzie są domki jednorodzinne, ale całe osiedle generalnie było projektowane również przez architekta, nazywał się Bukowski, który po prostu również zaprojektował zieleń. Stąd my mamy na Białostoczku, ja na przykład jak rano wychodzę, teraz to już tak troszkę mniej, ale wczesną wiosną, jak to przyroda budzi się dopiero do życia, jak otwieram balkon, no nawet nie muszę go otwierać, to po prostu słychać ptaki, ale to tak czasami jazgoczą, że człowiek nie jest w stanie myśli skupić. Ktoś, kto lubi ptaki, to będzie zachwycony. Ja na przykład lubię, mi to nie przeszkadza, ale wiem, że są ludzie, którzy narzekają. Narzekają również na to, że właśnie no, jak są ptaki, to są różne inne atrakcje z tym związane.
Nie będę mówić, bo Państwo wiedzą, o jakie atrakcje chodzi, ale generalnie to wszystko żyje. Ja mam ogromne drzewa za balkonem, i liściaste, i iglaste. Mam na przykład świerk, który wystaje poza wysokość mojego bloku. No to jest akurat świerk, ale on też ładnie i zimą, i latem pachnie. Tam swoje miejsca do gniazdowania, nie wiem, mają po prostu setki ptaków. Po prostu ten świerk jest cały czas obsiadany przez niesamowitą ilość ptaków. One się tam wszystkie wydzierają, mniej lub bardziej, więc jest naprawdę dosyć głośno. Teraz już jest ciszej, bo część ptaków już się pakuje albo się wypakowała do ciepłych krajów. Inne gdzieś tam mają jakieś inne zajęcia, po prostu jest trochę ciszej. W każdym razie dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że takie sytuacje, jakie widzieliśmy w Warszawie, to całe te zalania i nieporadność służb, tego prawdopodobnie nie trzeba by było robić w takiej postaci, jakiej widzieliśmy, że w ogóle była przelewana woda w Warszawie z jednego miejsca w drugie po to, żeby wróciła do tego pierwszego. No tak działają niektóre służby, tak? No, takich Warszawa ma fachowców, to tak ma. Ale czy w Białymstoku jest lepiej? Podejrzewam, że nie bardzo. W każdym razie tych rzeczy częściowo można by było uniknąć, gdyby właśnie różne miejsca były wcześniej zaplanowane, zaprojektowane. Gdyby ktoś pomyślał, właśnie tak jak na przykład projektowano moje osiedle, osiedle Białostoczek, żeby zaprojektować od razu zieleń, jakieś inne rzeczy. Do tego są potrzebne mądre plany zagospodarowania przestrzennego. I zaraz jeszcze o tym powiem, ale proszę Państwa, dzisiaj sytuacja wygląda tak, przynajmniej w Białymstoku, ja nie wiem, jak jest w innych miastach, gdzie rady gminne obradują nad planami zagospodarowania przestrzennego, bo to jest kompetencja rad gmin, właśnie uchwalanie planów, ale te plany przygotowują przecież urzędnicy z poszczególnych urzędów miejskich, magistratów w całej Polsce, bo radni nie są od tego, oni nie mają wykształcenia w tym kierunku, żeby móc tutaj wiedzieć, tak, jak co powinno, gdzie, jak przebiegać i te wszystkie oznaczenia na mapkach. Od tego są urzędnicy i również powinni być od tego, żeby radnym dokładnie bardzo wyjaśnić, co ten plan zagospodarowania przestrzennego przez nich przygotowany, jeszcze nie uchwalony, nad którym się dyskutuje, nanosi się poprawki, co on w praktyce będzie oznaczał, jak będą przebiegały na przykład ruchy samochodów, pieszych, jak będzie się co odbywało, ale to jest jakby jedna rzecz. I generalnie do tego skupia się większość dyskusji, a nikt nie zastanawia się nad tym, jak będą przebiegały cieki wodne. O tym się mniej dyskutuje, jak będzie poruszało się powietrze, bo korytarze wietrzenia są również bardzo istotne właśnie dla różnych zjawisk pogodowych. Jeżeli nad miastem unosi się po prostu jakaś chmura właśnie tego pyłu, tak, bo mamy cały czas problemy z powietrzem, z jakością tego powietrza, no to jest właśnie to, że nie ma korytarzy wietrzenia, bo one są zabudowane wysoką zabudową, która zatrzymuje prąd powietrza i to się wszystko gromadzą, te właśnie wszystkie jakieś substancje niedobre, ale również utrudnia to przemieszczanie się chmur, Bo wiatr rozgania chmury. Jak jest zablokowany korytarz powietrza, no to ta chmura jednocześnie nie będzie miała też jak się przemieszczać, bo nie będzie tego właściwego podmuchu wiatru i tak można dalej i dalej i dalej. Ja powiem, że dosyć dużo poświęciłam czasu na portalu Dzień Dobry Białystok dla opisania właśnie takich różnych procesów i to można sobie naprawdę łokcie zedrzeć, znaczy palce do łokciów można zedrzeć, <coughs> przepraszam. I dalej to jakby do urzędników nie dociera. Nie dociera to władz, do prezydenta, do zastępców, do urzędników, ale też nie dociera do radnych, przynajmniej do niektórych, bo oni patrzą, bo proszę Państwa, nie ma co się oszukiwać. Większość planów zagospodarowania przestrzennego, które radni uchwalają, to właśnie skupia się na tym, bo ktoś chce sobie postawić blok wielorodzinny, jakiś deweloper, czy duża firma deweloperska, czy czasami kilku deweloperów naraz gdzieś tam ma jakiś teren, tak, szukają, gdzie tutaj można jeszcze wcisnąć blok. I głównie to do tego wszystko się sprowadza, żeby właśnie móc znaleźć to miejsce, zabezpieczyć jakieś parkingi i tak dalej, ale nikt nie myśli o tych właśnie skutkach, które później powodują zalewanie piwnic, garaży podziemnych, a takie sytuacje mają miejsce. U nas niedawno, parę lat temu wybudowane zostało takie powiedzmy, no nie całe osiedle, ale część osiedla, gdzie wybudowano nowoczesne bloczki mieszkaniowe, no i te bloczki są zalewane. Ludzie sobie pokupowali, wydali pieniądze, pobudowali się, bo ktoś zezwolił z urzędników wybudować te bloki na terenie podmokłym i te bloki przy każdej większej ulewie są po prostu zalewane. Garaże podziemne, piwnice, jeżeli ktoś tam ma i jakby tego w ogóle nie można opanować w żaden sposób. I takich miejsc, to ja mówię tylko o jednym, ale są jeszcze w innych jakby punktach miasta podobne sytuacje. Mamy w Białymstoku również takie miejsca, które są notorycznie zalewane i od lat i nikt nic z tym nie potrafi zrobić. Proszę Państwa, jestem tutaj całkiem niedaleko, bo stoję w tej chwili przy ulicy Podleśnej. Dalej przede mną właśnie tak na wprost jest ulica Miłosza i dalej na końcówce tejże ulicy Miłosza jest skrzyżowanie z ulicą Piastowską. Tam regularnie po każdym większym opadzie deszczu jest basen. Po prostu jest basen i to dużo tej wody jest naprawdę. Samochody są zanurzone kołami całymi albo więcej na pewnych fragmentach, bo nie na całej ulicy. I proszę Państwa, ja pytałam kilka lat temu Urząd Miasta, dlaczego nikt z tym nic nie robi, żeby poprawić tę sytuację, bo tam naprawdę nie muszą być jakieś duże opady deszczu. Nie muszą być to nawalne opady deszczu, mogą być takie po prostu większe, takie jakie czasami się zdarzają, tak? Nie, ja nie mówię o ulewach jakichś strasznych, ale po prostu o jakichś takich troszkę większych opadach deszczu i za każdym razem tam wszystko jest zalane i to stoi. Pytałam, dlaczego nikt z tym nic nie robi. Po jakimś czasie odpowiedział mi ówczesny jeszcze wtedy zastępca prezydenta Białegostoku, że no to wynika z tego, że jest za dużo powierzchni szczelnych. Tak, proszę Państwa, jest za dużo powierzchni szczelnych. Nie napisał, czy nie odpowiedział, że to chodzi o to, że zostało tam zalane, zamurowane betonem, asfaltem, kostką brukową. I wiecie co Państwo? Powiem więcej.
Niedawno były prowadzone badania, które potwierdziły tak, że owszem, tam jest za dużo powierzchni <laughs> szczelnych, więc co? Zrobiono jeszcze więcej powierzchni szczelnych, zbudowano dodatkowe miejsce do parkowania samochodów, zrobiono pętlę autobusową i jeszcze więcej zabetonowano terenów. Teraz na pewno nie będzie zalewało, bo przecież no, ma to sens. I no, jaki sens, to chyba nie muszę mówić. Nie ma to żadnego sensu. I ja mogę w takich przykładów podawać dużo. I my musimy jako społeczeństwo po prostu wymusić na naszych urzędnikach, którzy pracują dla nas, żeby przygotowywali solidnie te plany, a radni mają wiedzieć, czym to będzie skutkowało. My musimy też pilnować naszych radnych do tego, żeby oni zwracali uwagę na takie rzeczy, bo później powstają szkody. I nie tylko w tym miejscu, w którym dochodzi do tych zalań, ale na przykład ktoś przyjedzie, zgubi tablice rejestracyjne, coś sobie uszkodzi w samochodzie, a nawet, nie wiem, będzie ktoś tam przechodził przez ulicę, sobie nogę połamie, bo gdzieś wdepnie w dziurę, którą woda podmyła na jezdni czy w chodniku. Takie sytuacje też są, że i studzienki do góry tryskały i my musimy w końcu o to zadbać. Mówimy o katastrofie klimatycznej. O czym my w ogóle mówimy? Nie ma żadnej katastrofy klimatycznej, jest po prostu bezmyślunek urzędników, którzy pozwalają na zabudowę byle jaką, na to, żeby właśnie były zabudowywane korytarze wietrzenia, których nie powinno być jakby zabudowywanych w ten sposób. My w Białymstoku całkiem niedawno mieliśmy naprawdę fajnie zorganizowane korytarze wietrzenia, a jeśli ktoś nie wie, to korytarze wietrzenia naturalnie występują wzdłuż torów kolejowych i wzdłuż rzek. I tak się u nas składa, że jakby tory i rzeka przebiegały, można powiedzieć, trochę jakby się przecinając i mieliśmy fajne korytarze wietrzenia, które faktycznie nie były zabudowane. W ostatnich latach na tych korytarzach wietrzenia i przy torach kolejowych, i przy rzece po prostu powstała wysoka zabudowa, gdzie powietrze stoi. Nie będę już, bo Państwo też oglądają, jakby wiem, że to, co ja mówię, czy o czym ja mówię, oglądają mnie Państwo spoza Białegostoku, spoza Podlasia, więc nie będę wchodzić w szczegóły, mówić o konkretnych miejscach, bo ci ludzie, którzy jakby mieszkają w tej nowej zabudowie, to doskonale wiedzą, gdzie mieszkają, ale być może nie wiedzą, że po prostu ich budynki blokują te korytarze wietrzenia i później to nam powoduje właśnie smog, którego w Białymstoku latami nie było. Od kilku lat mamy bardzo duży z tym problem, a smog właśnie powstaje dlatego, że nie ma cyrkulacji powietrza. I proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz, bo wczoraj, ja jeszcze będę o tym pisała bardziej szczegółowo, ale wczoraj widziałam na Twitterze, czy tam na Xie, dla mnie to jest Twitter, pojawił się wpis pana prezydenta Tadeusza Truskolaskiego, który skomentował akurat informację chyba Radia Białystok bodajże, jak dobrze kojarzę, ale nieważne, czyja to była publikacja. Chodzi o to, że Była to publikacja dotycząca tego, że Tykocin, miasto tutaj w województwie podlaskim, chce być pierwszym miastem, które zablokuje możliwość wieszania banerów, w tym banerów wyborczych, czy też banerów w ogóle reklamowych, i że nie będzie to możliwe. Chcą zablokować, radni tej gminy pracują w tej chwili nad ustawą krajobrazową. No i prezydent Truskolaski się obruszył, jak to Tykocin pierwszy, to Białystok był pierwszy, bo od roku tutaj już pracują nad ustawą krajobrazową. Panie prezydencie drogi, ja pamiętam dokładnie, czy może doskonale, ale pamiętam. To był rok 2000 bodajże chyba 15 czy 16. Był pomysł, żeby Białystok i pan, i pana urzędnicy zajęli się ustawą krajobrazową. Pamiętam, który radny również wyszedł z takim pomysłem. Ten radny dzisiaj nie jest radnym, ale wtedy był. I wtedy nie było potrzeba ustawy krajobrazowej. I teraz od roku pan mówi, że się radni zajmują. Parę miesięcy temu w ścisłym centrum miasta, gdzie są zabytki, gdzie w ogóle nie wolno wieszać reklam, na cały regulator wiszą reklamy. Kogo? Wyborcze? Platformy Obywatelskiej, Tomasza Frankowskiego głównie, ale nie tylko, bo pana Protasa również. Na cały regulator w centrum miasta, gdzie nie można było nawet powiesić jakiegoś małego banerka. To wisiały na zabytkowych budynkach. I pan mówi o jakiejś ustawie krajobrazowej. To jest następna rzecz, którą jakby trzeba się zająć, bo szpecimy sobie przestrzeń publiczną. Co z tego, że myśmy sobie odnowili jakieś ryneczki, jakieś skwerki, jakieś inne rzeczy. Wydaliśmy w Białymstoku ileś tam milionów na skwerek przy Zamenhofa, który z niewiadomych powodów, dobra, już nieważne jak on się teraz nazywa, szkoda szczępić, no wiadomo, nie będę tutaj się wyrażać. Wydaliśmy masę pieniędzy na to, żeby sobie coś tam delikatnie poprawić, a niszczymy cały czas przyrodę i to, co jest. Tego ryneczku, który tam, czy tego skwerku, który został przebudowany za parę ładnych milionów, czy parę dziesiąt, już nie wiem nawet, ale to były miliony złotych na pewno. Dobra, no ładnie teraz wygląda, ale poprzednio też wcale nie wyglądał źle. To, co przeszkadzało, kloszardy, które były w ścisłym centrum miasta, przychodziły tam. Teraz odnowione, dalej przychodzą, a trzeba było tak naprawdę zatrudnić tylko Straż Miejską do tego, żeby zrobiła porządek z tym, do czego jest powołana, tak? I tak można w kółko. Jest wiele rzeczy, które są potrzebne w poszczególnych miastach, w poszczególnych gminach i nie wymaga to naprawdę dużej pracy, dużego jakiegoś nakładu sił finansowych, a wystarczy tak naprawdę kilka mądrych osób, które siądą i wymyślą właściwe plany zagospodarowania przestrzennego, w ogóle zagospodarowanie jako takie poszczególnych miejsc z przewidzeniem właśnie różnych i prądów powietrza, i cieków wodnych, i również podwodnych, bo to też ma znaczenie. To wszystko powinno być zbadane, od tego są urzędnicy, na to wydajmy najpierw pieniądze, a później niech ktoś to mądrze zaprojektuje. Białystok, podobnie jak wiele innych miast w Polsce, totalnie zniszczył urbanistykę, przestrzeń publiczną.
A później prezydent Komorowski, znaczy no wcześniej, tak, ale najpierw sobie Białystok zniszczył tą przestrzeń, a później prezydent Komorowski przyznaje ordery państwowe dla gości, którzy do tego doprowadzili. Za co? Za ład przestrzenny. Powiem, że ręce nie mają gdzie opadać, bo ci, którzy są faktycznie rdzennymi mieszkańcami Białegostoku i podejrzewam w wielu innych miastach jest podobnie, ręce załamują na to, jak miasto urbanistycznie i przestrzennie zostało zniszczone. Myśmy sobie poprawili w pewnych miejscach wygląd jako taki, że ktoś przyjedzie, się zachwyci, że jest pięknie, a mogłoby być tutaj dużo piękniej i nie trzeba by było niszczyć tyle przyrody i nie mielibyśmy zalewania miasta tak często, jak było to do tej pory. W tym roku deszcz bardzo rzadko tutaj padał, jest wszędzie po prostu sucho w Białymstoku, bo tego deszczu było stanowczo za mało. Ale takie zalewania miasta będą już występowały, bo przestrzeń została bezpowrotnie zniszczona. Ja nie wiem, jak to w tej chwili naprawić. Na pewno w pewnej części można to naprawić, nasadzając drzewa i budując, czy też nasadzając te łąki kwietne, które my mamy, czy też właśnie jakieś trawniki, bo woda w asfalt, w beton nie wsiąknie. No choćby były to najlepsze jakieś produkty, po prostu no takie są prawa fizyki, czy tam biologii, jak to mówiła ta minister. Takie są prawa natury, czy nieważne, wiecie, o kogo chodzi. A, jak jest zima, to musi być zimno, ona mówiła. W każdym razie możemy sobie pewne rzeczy poprawić, więc po prostu zróbmy to, a będziemy unikać jakichś katastrof klimatycznych tak zwanych, które nie są żadnymi katastrofami klimatycznymi, tylko bezmyślnością władz i urzędników poszczególnych miast. A później, a jak sobie z tym radzić? Wydajemy pieniądze na analizy, na ekspertyzy. Dobra, wiecie, co chciałam powiedzieć. Kończę swoje słowo po niedzieli. Zachęcam do udostępnienia tego video dalej, żeby ludzie po prostu w całej Polsce dowiedzieli się o tym, że mają możliwość wywierania nacisku na urzędników, na swoich radnych, żeby planować przestrzeń publiczną z mózgiem, a nie bez mózgu. I później wydawać pieniądze na ratowanie jakichś tam zalanych terenów. Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska, to było moje słowo po niedzieli. Dziękuję Państwu za uwagę.